Dorada to fantastyczna ryba. Najczęściej przyrządza się ją w tuszce bądź w całości. Dziś nietypowo filet z niej w towarzystwie świetnie przyrządzonego szpinaku. Będzie pysznie i wykwintnie. Zaczynam od wycięcia filetów ze skórą z mojej rybki i przyprawienia. Przyprawiam je solą, świeżo zmielonym pieprzem, startą skórką z cytryny oraz sokiem z niej. Odstawiam na chwilę, żeby nabrały smaku. W tym czasie kroję każdego z pomidorków koktajlowych na pół i wrzucam na rozgrzaną patelnię z oliwą z oliwek. Mieszam, posypuję solą, świeżo zmielonym pieprzem, a także odrobiną cukru. On podniesie znacznie ich smak, a żeby go nieco zbilansować, wkrapiam jeszcze sok z cytryny. I smażę moje pomidorki jeszcze przez kilka minut. Do pomidorków, zarówno jak i do szpinaku, świetnie pasuje czosnek. Kroję mniej więcej dwa ząbki w plasterki i dorzucam do już mocno dosyć podsmażonych pomidorków. Mieszam i smażę przez niecałą minutkę. W tym czasie rozgrzewam patelnię grillową i układam na niej moje filety dorady, najpierw skórą do dołu. A do pomidorów z czosnkiem dorzucam kilka garści szpinaku baby. Wydaje się być go dosyć dużo, ale zaraz znacznie zmniejszy swoją objętość. Mieszam, posypuję go solą i świeżo zmielonym pieprzem. Filety z dorady są dosyć cienkie, więc po mniej więcej półtorej minucie grillowania obracam każdego z nich na drugą stronę. I grilluję też mniej więcej półtorej minutki i wracam do szpinaku. Ten smażył się około dwóch minut, jest już gotowy. Mieszam i wykładam na talerz. Razem z sosikiem, który wytworzył się podczas smażenia. Na wierzch układam moje soczyste filety z dorady. Bardzo fajna i prosta do wykonania kompozycja, a przyznam Wam, że smakuje wręcz wybitnie. Rybka doskonale się łączy ze szpinakiem, pomidorkami i czosnkiem. A cytryna niemal wymiaruje ten smak, także więc i Wy powinniście koniecznie taką rybkę zrobić w domu. A podobne oraz inne przepisy znajdziecie na naszej stronie w w w kropka kulinarna t v kropka p l, a jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, to subskrybujcie nasz kanał YouTube.